Siemaneczko.
Gdzie, gdzie ty jesteś?
Jestem na normalnym. Siemaneczko, widzowie. Kurde, zginąłem. Siemaneczko, widzowie. Eee, za jedną łapkę w górę będzie następny odcinek i nazywam się Filip. Okej.
No, no chodź tu, rzecz.
Okay. Subskrypt... Te, e, proszę, zasubskrybujcie mój kanał. E, naz, e, przed wami jest mój kolega. Przywitaj się.
Siema, z tej strony znowu ja. Z tej strony ja, Ko Konrad. <laughs>
<laughs> Dlaczego, jak, jaki znowu ja? <laughs>
E, I wpadajcie na mój kanał, li link znajdziecie w opisie.
Co ty powiedziałeś?
Wpadajcie na mój kanał, link znajdziecie w opisie.
Ale ty, ale, ale Konrad?
Co?
A, będę, a, a jak potem, jak to potem można dać do tego? O, na YouTube'a? To się trzeba wgrać?
Hej, po, potem ci wytłumaczę.
Bo ja, ja im powiedziałem, że dopiero zacząłem, e, mam kanał dopiero. Od kilku minut. A jeszcze im powiedziałem, że li, będzie link w opisie do naszego serwa, Konrad.
Eee,
Nic nie szkodzi? Bo to ma być publiczny serwer.
nie, nie, nic nie szkodzi.
Ty, ale... Y, e, e, podobny... Ej, powiedz coś, Konrad. Konrad, ciebie będzie słychać?
Co?
Ciebie słychać na moim... Ej, ej powiedz coś, ej, pilnuj mnie teraz. Ej, ej, powiedz coś teraz, powiedz coś teraz.
Okej. Coś.
Ej, słychać cię. Bo jak ty po... Bo jak ty... Jak... <laughs> O kurde, nie! Jak coś, tylko mój kanał będzie w tym... Y, jak coś, to mój kanał będzie w listopadzie... Y, będę, nie będę wrzucał filmików. Pilnuj! <laughs> Szybko pomagam. F, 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 F. F. Ej, pomóc, pomóż. Masz. Ja pomogę też jej. <laughs> Proszę. Jezu, jak mnie wystraszyła. Ej, jak mnie wystraszyła ta kobieta. Myślałem, że to zombie.
Kurde. E, jak, ej, e, Konrad jest moim moim przyjacielem. Siema.
Siema.
Ale, ale yy, napiszcie w komentarzach, jaką chcecie jutro mieć, jaką, jaką chcecie jutro, jaką, jaką chcecie mieć jutro yy, grę. Wiesz, o co mi chodzi, Konrad? Bo dzisiaj jest Roblox i dzisiaj ma być jeszcze Minecraft.
No, no wiem.
Dzisiaj jeszcze ma być Minecraft na Minecraft. Że dzisiaj ma być Minecraft, tylko yy, nie, nie wiemy jeszcze, kiedy ma być.
Zobaczmy, co my tu mamy.
Yy, za, ja, za chwilkę my będziemy kończyć. Ty, Konrad?
No.
Ty, a e, nasz kolega, zgadnijcie, co mi napisał.
Co to kuźde jest?
Poka- wiecie, wiecie...
Nasz kolegi.
Nie, ale wiesz, co nasz kolega powiedział, napisał? Dlaczego się rozłączyłeś? Konrad? Yy, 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 do, może być tak, że...
Co?
Kurde! Może być tak, że do naszego serwa będzie link w opisie? Mm. Kurde, nie, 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 nie. <laughs> Konrad. Nie, Konrad, nie odchodź! Od Konrad, nie odchodź! Konrad! Konrad, nie odchodź! Kondzio, odchodź, nie ma ciebie już? Konrad, ej, wychodzę z tej gry, wyjdźmy z tej gry. Papa. Halo.